Witajcie w FIEGE. Nazywam się Bartłomiej Zieliński i jestem dyrektorem Centrum Dystrybucyjnego w Ameryce pod Olsztynkiem. Jesteśmy operatorem logistycznym, co oznacza, że odpowiadamy za procesy, które się tutaj odbywają. Jesteśmy jednym z największych pracodawców w regionie. Na dzień dzisiejszy zatrudniamy ponad tysiąc osiemset osób. Jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda nasza codzienna praca, zaraz Wam wszystko pokażę. Chodźcie za mną. Dzień dobry. Znajdujemy się na terenie hali magazynowej. To tutaj nasi pracownicy rozpoczynają i kończą dzień pracy. Cały magazyn zorganizowany jest na podstawie metodologii pięć S, która gwarantuje nam efektywne wykorzystanie przestrzeni, jak i komfortową pracę. Chodźcie, pokażę Wam pierwszy etap procesu, czyli rozładunek towarów. Poznacie również moich współpracowników Łukasza, Danusię i Paulinę. Hej Łukasz, czy opowiesz nam, co możemy tutaj zobaczyć?
Cześć. Jasne. Aktualnie znajdujemy się na dziale Unload, czyli dziale, gdzie przyjmujemy dostawy z różnych części świata. To tutaj przyjmujemy dostawy między innymi z artykułami gospodarstwa domowego, odzieżą oraz obuwiem. Za chwilę pokażę Wam, co się dzieje z wszystkimi artykułami, które do nas trafiają. Wszystkie produkty z działu Unload trafiają do działu Receive, czyli sekcji przyjęcia towarów. To na tym dziale właśnie każdy artykuł otrzymuje unikalny kod kreskowy składający się z jedenastu znaków, dzięki któremu po wprowadzeniu do systemu możemy zobaczyć, co się z nim dzieje oraz gdzie się aktualnie znajduje. Stanowiska pracy natomiast, które widzicie, dostosowane są według ergonomii pracy, czyli możemy podwyższyć sobie stół tak, aby praca była bezpieczna oraz wygodna.
Dzięki Łukasz. A my lecimy dalej. Znajdujemy się na Pick Towerze, czyli najistotniejszym elemencie podczas procesu magazynowania artykułów. Obiekt wyposażony jest w dwa Pick Towery i łącznie może pomieścić piętnaście milionów produktów. A cała przestrzeń magazynowa równa się przestrzeni trzydziestu siedmiu boisk piłkarskich. A my dokładnie wiemy, gdzie znajduje się każdy artykuł. Bez sprawnego systemu zarządzania oraz lean managementu nie bylibyśmy w stanie zapanować nad taką przestrzenią. Ale więcej o dziale Pick Tower opowie Danusia, mentorka, która pracuje na tym dziale. Cześć Danusia, czy opowiesz nam o procesach, które się tutaj odbywają?
Cześć Bartek. Oczywiście, że tak. Znajdujemy się na Pick Towerze, w miejscu, gdzie jest składowano większość produktów przeznaczonych na wysyłki dla klientów indywidualnych. Odbywają się tu dwa kluczowe procesy. Rozlokowanie produktów oraz kompletowanie zamówień. Dzięki specjalnemu układowi towarów pracownicy są w stanie skutecznie i szybko zbierać produkty. Każdy pracownik posiada specjalny skaner, który wskazuje mu miejsce, do którego ma się udać, by rozłożyć lub zebrać towar. System jest tak zaprojektowany, aby jak najbardziej ułatwić pracę na tym dziale. Zebrane produkty trafiają do specjalnych wózków, a następnie trafiają do windy, a z niej dalej do kolejnego działu.
Cześć Paulina.
Cześć!
Aktualnie znajdujemy się na dziale Sortpack, gdzie kompletowane są poszczególne zamówienia. Paulina, czy opowiesz nam, co dzieje się z poszczególnymi artykułami po tym, jak zamówi je klient w internecie?
Tak, na tym etapie artykuły są przypisywane do określonych zamówień i przygotowywane do wysyłki. Produkty są pobierane ze specjalnych zrzutni, następnie są pakowane i transportowane automatycznie do kolejnego działu.
Nasz magazyn wspomagają nowoczesne technologie dostarczane przez naszego klienta. Jednym z kluczowym jest Optimus Sorter, jeden z największych sortowników w Europie, który automatycznie sortuje każde zamówienie.
Jesteśmy na dziale shipping. To stąd paczki wędrują w dalszą drogę. Wysyłamy paczki nie tylko na terenie Polski, ale są to również kraje europejskie. Jest ich aż siedemnaście. Są to między innymi Niemcy, Szwecja, Wielka Brytania, Szwajcaria czy Włochy.
Pracownicy są fundamentem, na którym zbudowana jest nasza firma, więc ważne jest dla nas, żeby czuli się tu dobrze i pracowali w dobrej atmosferze. Zapewniamy również konkurencyjne wynagrodzenie zasadnicze oraz oferujemy premię miesięczną oraz inne bonusy, takie jak stażowe po roku pracy, stażowe po dwóch latach pracy, premię za pracę w soboty czy premię świąteczną. Nasza firma zapewnia także równy dostęp do benefitów dla wszystkich pracowników. Wśród benefitów znajdują się między innymi bezpłatny transport pracowników z wielu lokalizacji, prywatna opieka medyczna, dofinansowanie do przedszkola, karta sportowa czy ubezpieczenia grupowe. Co roku realizujemy także przegląd wynagrodzeń, aby być pewnym, że jest ono konkurencyjne na tle rynku.
Bartek, warto wspomnieć też o jednym z najważniejszych naszych benefitów, jakim jest obiad za złotówkę, który większość z nas skorzystał. Są też nauka języka polskiego dla pracowników z Ukrainy, jak i nauka języka angielskiego.
Co też jest fajne, dla pracowników organizowane są różne wydarzenia specjalne, takie jak na przykład ostatnio świętowaliśmy Dzień Gofra, mieliśmy również zawody w piłkarzyki.
Tak, mamy też grupę wolontariuszy FIEGE, którzy angażują się w rozmaite akcje charytatywne, na przykład kiermasze ciast.
Mamy nadzieję, że zaciekawiliśmy Was naszą codzienną pracą.
Do następnego razu.